Czyż nie wiadomo wam, że my wszyscy, którzyśmy otrzymali chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierci? Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my wkroczyli w nowe życie, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Otóż jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy.
Boga żywego pragnie moja dusza. Jak łania pragnie wody ze strumienia, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże?
Boże, daj światłe oczy naszej duszy i odwagę naszym czynom, aby były jasne, czyste i bogate w chwili spotkania z Tobą, w chwili najważniejszej decyzji, którą usłyszymy od Boga.
Szczęśliwy ten, kto nadzieję pokłada w Panu. Pan pochylił się nade mną i umocnił moje kroki.
Pogrążona w żałobie szanowna rodzino, Szanowni Państwo, w osobie świętej pamięci Mieczysława Ziółkowskiego żegnamy dziś człowieka zasłużonego dla naszej warmińskiej ziemi, oddanego i
Doświadczonego samorządowca, wrażliwego na potrzeby mieszkańców, mądrego wizjonera, który posiadł praktyczną umiejętność zmieniania dobrych, ogólnych planów w dobre projekty i ich konkretne realizacje. Dziś przypadło mi pożegnać go w imieniu gminy Gietrzwałd, której przyrodę i piękno krajobrazu umiłował szczególnie. Poświęcił tej ziemi wiele lat wytężonej pracy. Jego talent inżynierski, wszechstronna wiedza i pracowitość zawsze owocowała i dawała wymierne efekty. Pełniąc w Gietrzwałdzie obowiązki wicewójta, zasłużył na zaufanie, szacunek i uznanie mieszkańców, którzy dlatego właśnie wybrali go na urząd wójta gminy Gietrzwałd w latach dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego. Ciężko pracował, zdobywał konieczne fundusze i jak nikt inny dbał, by cała gmina Gietrzwałd pod jego kierownictwem rozkwitała coraz to nowymi inwestycjami, by mieszkańcom we wszystkich miejscowościach naszej gminy żyło się lepiej na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Mieciu. Tak serdecznie o nim mówiliśmy. Był zawsze blisko ludzi. Zawsze obecny na spotkaniach, zebraniach i uroczystościach, na które wciąż go zapraszano. Angażował swój czas bez reszty. Małżonce, naszej pani Wiesi, która tak często mu towarzyszyła, trudno było za nim nadążyć. Obecnie mają tu licznych, żegnających go dziś przyjaciół. Wśród radnych gminy, wśród organizacji pozarządowych oraz pośród wdzięcznych mieszkańców. Oddał tej ziemi całe swoje serce i marzył, że tu właśnie będzie wypoczywał po zakończeniu pracy zawodowej. Jego nagła i niespodziewana śmierć zaskoczyła każdego z nas. Przerwał pracę i piękne plany. Nie pytam Cię, Boże, dlaczego go nam zabrałeś, lecz dziękujemy Ci za to, że go nam dałeś.
Mieciu, spoczywaj w Bogu. Cześć Jego pamięci.
Pogrążona w smutku, w żałobie rodzino, Szanowni Państwo. To jedna z najtrudniejszych ról prezydenta miasta, gdy przychodzi mi żegnać osobę znajomą od lat, oddaną sprawom samorządu terytorialnego, a jednocześnie bliskiego współpracownika. Miałem możliwość współpracowania z nieodżałowanym, wspaniałym człowiekiem Mieczysławem Ziółkowskim na różnych etapach jego życia zawodowego. Gdy był urzędnikiem gminnym, gdy był wicewójtem, czy też wreszcie wójtem gminy Gietrzwałd. Poznałem go jako bardzo pracowitego człowieka, oddanego sprawom samorządu i mieszkańcom gminy. Tej gminy, którą kierował. Dostrzegam, dostrzegał przy tym i był otwarty na sprawy mieszkańców gminy, sprawy innych samorządów, bo przecież my jako samorządowcy, którzy również dzisiaj licznie go żegnamy, pracujemy w różnych obszarach funkcjonowania naszego samorządu terytorialnego. Spotykaliśmy się i spotykamy się w różnych gremiach i wzajemnie staramy się wspierać. Był człowiekiem kompromisu i dialogu. Był osobą o wysokiej kulturze osobistej, która łatwo zjednywała sympatię innych ludzi. Te cechy były bardzo widoczne podczas wypracowywania porozumienia pomiędzy naszymi podolsztyńskimi gminami. Rozmawialiśmy w sprawach tak bardzo ważnych dla naszych mieszkańców, które dzisiaj realizujemy, które były z udziałem nieodżałowanego Mieczysława. Mam tu na myśli zarówno działania w zakresie naszych wspólnych inwestycji, tak zwanych zintegrowanych, czy współpracy w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego jako stowarzyszenia, które wspólnie założyliśmy, ażeby rozwiązywać nasze, a więc naszych mieszkańców, problemy.
Mieczysław został dyrektorem naszego stowarzyszenia. Byliśmy z tego dumni, że możemy współpracować z tak doświadczoną, z tak zaangażowaną i otwartą osobą. Ostatnia praca bardzo go pochłaniała. Nie szczędził wysiłku, nie szczędził swoich umiejętności, zaangażowania i serca, ażebyśmy mogli jak najlepiej przygotowywać te wszystkie zadania i cele, które sobie postawiliśmy. Przygotowywaliśmy i z jego udziałem jest przygotowana aktualna strategia rozwoju Olsztyńskiego Obszaru Aglomeracyjnego. Już praktycznie przystąpiliśmy do jej realizacji. Mieczysław bardzo się cieszył, że wspólnie będziemy mogli to kontynuować. Niestety śmierć zabrała go zdecydowanie za wcześnie. Nam, samorządowcom, ale także wszystkim, którzy zetknęli się, którzy poznali, którzy współpracowali z Mieczysławem, będzie go bardzo brakowało. Proszę rodzinę o przyjęcie jak najszczerszych kondolencji. Cześć jego pamięci. Nigdy o nim nie zapomnimy. Zawsze pozostanie żywy wśród nas.
Pożegnajmy serdecznie naszego brata. Niech to ostatnie pożegnanie będzie wyrazem naszej miłości, ukoi nasz ból i umocni nadzieję. Kiedyś bowiem z miłością i radością spotkamy ponownie naszego brata tam, gdzie śmierć zostanie pokonana przez miłość Chrystusa, która wszystko zwycięża. Niech ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę.